Bardzo dziękuję. Witam wszystkich zgromadzonych. Dzisiaj opowiem trochę o elicytacji i właściwie o tym, gdzie tą elicytację można zastosować i jakie są skutki jej stosowania. Może zacznę od tego, że mamy coraz bardziej świadomych konsumentów, którzy mają coraz większą wiedzę, w związku z tym poszukują żywności, która nie tylko zapewni im O, coś się stało? Aha, dobrze. Nie tylko zapewni im, zaspokoi ich podstawową potrzebę, jaką jest jedzenie, ale również będzie miała wartość dodaną w postaci korzystnego wpływu na ich zdrowie. I właśnie tu możemy zastosować elicytację. O tym zaraz dokładnie, to zaraz dokładnie przedstawię. Ale to, że żywność oprócz tej podstawowej potrzeby, zaspokojenia tej podstawowej potrzeby ma mieć tą wartość dodaną, wynika z zawartości i obecności w niej związków bioaktywnych. To właśnie te związki bioaktywne są ostatnio w centrum zainteresowania wielu naukowców, z uwagi na to, że związki te stanowią jakby lekarstwo, czy sprawdzają się w profilaktyce bardzo wielu chorób, w tym chorób dietozależnych. A te związki bioaktywne można znaleźć w roślinach. Rośliny są niewyczerpalnym źródłem różnorodnych związków, które mogą być potencjalnie wykorzystywane jako leki, a w mniejszym stężeniu mogą stanowić również składniki suplementów żywności. Jednak tych związków jest tak dużo, że jeszcze nie do końca poznano ich wszystkie składy i budowy, i także ewentualne miejsca, w których mogłyby się sprawdzić. Związki bioaktywne to podstawowe składniki odżywcze, ale również składniki nieodżywcze, takie jak polifenole, witaminy czy alkaloidy. I te związki bioaktywne bardzo często stanowią metabolity wtórne. A w czym te metabolity wtórne nam się ujawniają? Ujawniają nam się właśnie na drodze zachęcenia rośliny do uruchomienia tych tych szlaków metabolitów wtórnych w wyniku elicytacji. Ale może zanim jeszcze, to powiem dalej o żywności funkcjonalnej i prozdrowotnej, ponieważ jest to dosyć ważny kierunek rozwoju przemysłu rolno-spożywczego. I żywność funkcjonalna i prozdrowotna obejmuje takie cztery główne grupy. Jest to żywność naturalna, wzbogacona naturalnie w składniki prozdrowotne i tutaj takim najprostszym przykładem jest marchewka. Ona jest bogata w beta-karoten, czyli w prowitaminę A. Wszyscy wiemy, że witaminy właśnie są składnikiem prozdrowotnym. Drugą kategorią żywności jest żywność, w której zwiększono dostępność prozdrowotnych składników. Trzecia kategoria to żywność, do której dodano składniki prozdrowotne lub wzbogacono ją i tutaj też raczej nikt nie będzie miał problemu z identyfikacją takiej żywności, bo to jest chociażby margaryna, która została wzbogacona w witaminę A. I czwarta kategoria, czwarta grupa to żywność, w której usunięto składniki niepożądane, w tym składniki antyżywieniowe i to na przykład może być po prostu żywność bezglutenowa. Skupimy się na tej drugiej z wymienionych grup, żywność, w której zwiększono dostępność składników prozdrowotnych. I właśnie na drodze elicytacji, ukierunkowując roślinę na to, żeby uruchomiła szlaki metabolitów wtórnych, a te metabolity wtórne to właśnie najczęściej te związki bioaktywne, właśnie w ten sposób możemy wytworzyć surowce do produkcji żywności, w której zwiększono biodostępność składników prozdrowotnych. Oprócz elicytacji jedną z dróg do pozyskania żywności, w której zwiększono dostępność składników prozdrowotnych, to jest na przykład wrócenie do starych odmian, odmiany, które w porównaniu z tymi teraz powszechnie uprawianymi mają o wiele więcej właśnie związków prozdrowotnych. Ale my dzisiaj o elicytacji, więc czym jest sama elicytacja? Już wspomniałam o tym, że elicytacja może wpłynąć na uruchomienie przez roślinę pewnych mechanizmów, pewnych szlaków metabolicznych, w których roślina będzie produkować związki bioaktywne. Metabolity wtórne nie biorą udziału w metabolizmie podstawowym, ale mają one zasadnicze znaczenie w przystosowaniu się rośliny do zmiennych warunków środowiska. Stąd właśnie gdzieś wprowadzenie pewnych czynników, jakim jest na przykład wprowadzenie elicytorów, czynników, które gdzieś będą zakłócać funkcjonowanie rośliny może przyczynić się właśnie do wytworzenia większej ilości składników bioaktywnych. I do metabolitów wtórnych zalicza się związki takie jak alkaloidy, olejki eteryczne, taniny, sterole, fitoaleksyny, związki fenolowe, terpeny, kumaryny i jeszcze wiele, wiele innych. Większość z tych związków to związki, które mają bardzo korzystny wpływ na funkcjonowanie organizmu, należą do grupy związków o właściwościach przeciwutleniających i właśnie skuteczną metodę podnoszenia produkcji przez roślinę metabolitów wtórnych okazała się elicytacja. Elicytacja jest to właśnie proces czy działanie na roślinę w taki sposób, żeby wyprodukowała związki, które stanowią metabolity wtórne. Elicytorem, czyli czynnikiem, który powoduje uruchomienie szlaku metabolitów wtórnych, może być zarówno czynnik chemiczny lub fizyczny, ale chodzi o to, że jest to czynnik, który będzie stymulował reakcję obronną rośliny. My, mając nogi przed zagrożeniem, możemy uciekać. Rośliny nie przemieszczają się, stąd ich obroną będzie po prostu wytworzenie pewnej gamy związków, które pomogą im przetrwać. Elicytory, czyli czynniki, które uruchamiają między innymi właśnie te szlaki metabolitów wtórnych w celu produkcji przez roślinę związków mających im pomóc i ochronić się przed czynnikami zewnętrznymi, dzielimy na abiotyczne i biotyczne. Czynniki abiotyczne to między innymi promieniowanie UV czy sole metali ciężkich, a czynniki biotyczne mogą być to złożone związki chemiczne, na przykład ekstrakty grzybowe, ekstrakty bakteryjne czy inne ekstrakty roślinne. I właśnie roślina w odpowiedzi na ten czynnik stresujący, elicytor, czyli czynnik, którym wywołuje pewne zachwianie w roślinie, ma za zadanie właśnie wywołanie u rośliny mechanizmu obronnego, podobnego do tego, co dzieje się wtedy, kiedy roślina chroni się i broni przed obecnością patogenów czy przed innymi niekorzystnymi bodźcami środowiskowymi. I właśnie elicytor, czyli ten czynnik zewnętrzny, powoduje zwiększenie syntezy związków fitochemicznych, które mają roślinie pomóc przetrwać.
Te elicytory to grupa bardzo wielu związków. Wspomniałam między innymi o solach metali ciężkich ze związków chemicznych, czy ze związków, czy z czynników fizycznych możemy właśnie wymienić promieniowanie UV, ale także mamy całą gamę innych związków, jak na przykład lipopolisacharydy, polisacharydy. Mówiłam o ekstraktach roślin, tutaj w tabeli wymieniono również ekstrakt z oregano. Wśród abiotycznych elicytorów chemicznych możemy znaleźć kwas octowy, krzem, etanol czy eten. Natomiast wśród fizycznych, oprócz tego, co wymieniłam, czyli promieniowanie UV, można również znaleźć czynnik, jakim jest wychłodzenie rośliny, czy wysokie ciśnienie albo niskie lub albo zmiany ciśnienia osmotycznego w wyniku stresu solami. Również do elicytorów, czyli do czynników w indukowania metabolitów, szlaków metabolitów wtórnych zaliczane są również hormony roślinne, takie jak kwas jasmonowy czy giberelina, czy cytokininy. I teraz kilka przykładów elicytacji badań prowadzonych przez wielu naukowców. W ośrodku w Lublinie badano wpływ hormonów roślinnych na obecność, między innymi obecność związków fenolowych w sałacie. I prowadzono doświadczenie, w którym sałaty spryskiwano przez kilka dni różnymi roztworami, między innymi roztworem kwasu jasmonowego, i uzyskano między innymi ponad trzykrotny wzrost związków polifenolowych w sałacie, kiedy zastosowano jednomolowy roztwór kwasu jasmonowego do elicytacji sałaty, czyli kwas jasmonowy w tym wypadku pozwolił na zwiększenie ilości związków polifenolowych, a związki polifenolowe działają, mają w większości właściwości przeciwutleniające i jest bardzo wiele dowodów na to, że związki polifenolowe, związki fenolowe stosuje się jako profilaktykę w wielu chorobach, między innymi chorobach układu krwionośnego, przepraszam, w profilaktyce chorób serca.
Kolejnym badaniem, które tutaj chcę przedstawić, była elicytacja nasion brokuła. Nasiona brokuła przed skiełkowaniem moczono w roztworze ditlenku chloru. Pierwotnym założeniem badania było odkażenie samych nasion, ale okazało się, nieoczekiwanie okazało się, że oprócz tego, że uzyskuje się bardzo dobre wyniki w odkażaniu nasion i uzyskuje się materiał czysty mikrobiologicznie o wysokiej jakości, to oprócz tego w kiełkach, które zostały wyhodowane z nasion, na które działano ditlenkiem chloru, występuje zwiększona zawartość kwasu askorbinowego oraz prawie dwukrotnie wzrosła zawartość związków polifenolowych wyrażonych jako równoważnik kwasu galusowego. Kolejnym badaniem, które potwierdza zasadność elicytacji jako działanie, które pozwala na zwiększenie w roślinie związków bioaktywnych, jest elicytacja winogron. Przez 8 do 9 dni zaraz po tym, jak zawiązały się kwiaty na krzewach winogron, były one zraszane etanolem, alkoholem etylowym. I okazało się, że wszystkie związki bioaktywne, które były przez naukowców badane, związki, które były związkami fenolowymi, wzrosły istotnie, ich zawartość wzrosła istotnie, stąd właśnie można zastosować w okresie kwitnienia spryskiwanie etanolem w celu zwiększenia związków bioaktywnych w winogronach. I tutaj literatura, z której korzystałam i dziękuję za uwagę. Faktycznie mamy, powszechnie wiadomo, że rośliny kumulują w sobie związki metale ciężkie, jeżeli wyrosną w ich obecności, z tym, że właśnie same związki do pewnego stężenia, obecność ich wpływa na roślinę stymulującą, można tak powiedzieć, ponieważ roślina na początku uruchamia właśnie mechanizmy obronne, te, o których mówiłam, czyli uruchamia szlak metabolitów wtórnych. I między innymi rośliny mogą reagować na takie czynniki zwiększoną produkcją śluzu, zwiększoną produkcją pektyn, tak aby utrudnić związkom, między innymi związkom metali ciężkich, przenikanie do tkanek. Więc do pewnego stopnia roślina walczy z tym i próbuje się obronić. No tak jak mówiłam, my mamy nogi, moglibyśmy uciec, a roślina w ten sposób musi sobie radzić i do pewnego stopnia oczywiście reaguje. Wiadomo, że jeżeli tych związków stężenie soli metali ciężkich będzie o wiele większe, no to no niestety będzie akumulować je w sobie. Ale walczy. Dziękuję bardzo.